Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Mestre i dzisiaj przygotowałem dla was odcinek, w którym chciałbym opowiedzieć wam o kilku sprawach i ciekawostkach związanych z grą Battlefield 1. Co aktualnie wiemy na jej temat? Po całkiem udanym i aktualnie bijącym rekordy oglądalności zwiastunie gry zaczynamy zastanawiać się nad tym, jak tak naprawdę będzie wyglądała czysta rozgrywka wieloosobowa. Ale nie tylko. Zacznijmy jednak od trybu wieloosobowego. Zapraszam. Pierwsza sprawa dotyczy klas żołnierzy. Battlefield 1 zaoferuje podobnie jak poprzednia odsłona serii cztery główne klasy do wyboru z pewną dosyć ważną zmianą. Klasa szturmowca, znana nam z Battlefield 4, została podzielona w tym wypadku na dwie nieco odmienne. Z klasy szturmowca został wyodrębniony medyk, natomiast zrezygnowano z inżyniera, a podział będzie wyglądał następująco. Szturmowiec, medyk, zwiadowca oraz wsparcie. Jednak to nie wszystko. Oprócz głównych klas otrzymamy do wyboru jeszcze dwie dodatkowe, jakimi będzie klasa czołgisty oraz pilota. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, przypominające mi to, jak wyglądało to w modyfikacji do Battlefield 2 o nazwie Project Reality. Podobno będzie to wyglądało w ten sposób, iż tylko osoba posiadająca daną klasę będzie mogła prowadzić konkretną grupę pojazdów. Czy w takim razie nie każdy gracz będzie mógł wsiąść do pojazdu? To pytanie wciąż pozostaje otwarte. Jeśli już jesteśmy przy pojazdach, czołgi będą podzielone tu na trzy kategorie: lekkie, średnie oraz ciężkie. Biorąc pod uwagę fakt, w jak różnorodnych wersjach występowały one w rzeczywistości, takie rozwiązanie wydaje się bardzo logiczne. Będą to pojazdy jednomiejscowe, wyposażone przykładowo tylko w karabin maszynowy bądź działo małego kalibru, bądź średnie i ciężkie, gdzie załoga musiała ze sobą współpracować, aby w ogóle czołg się przemieszczał. Oczywiście Battlefield 1 będzie posiadał pewne uproszczenia, dzięki którym rozgrywka będzie bardziej dynamiczna. Oprócz tego ponownie będziemy mogli w pełni kontrolować wielkie okręty wojenne, takie jak widoczny na zwiastunie pancernik. Taką możliwość mieliśmy w grze Battlefield 1942, a więc pierwszej części z serii Battlefield. Czy będzie to na zasadzie częściowej kontroli, jak w przypadku AC-130 znanego nam z Battlefield 4? Wszystko wskazuje na to, że nie. Z informacji, jakie udało mi się znaleźć, wynika, iż będziemy mieli nad nim pełną kontrolę.
Bardzo ciekawie zapowiadają się rozgrywki powietrzne, ponieważ według zapewnień twórców mają być one niezwykle rozbudowane. Będziemy przeprowadzać ataki bombowe w samolotach kilkuosobowych, a także walczyć za sterami myśliwców z wrogimi maszynami. Nie wiadomo jeszcze, jaką rolę odegrają w rozgrywce cepeliny, a więc ogromne sterowce wypełnione wodorem. Wiadomo na tę chwilę tylko to, że będą stałym elementem rozgrywki. Czy będzie można zasiąść za ich sterami? Miejmy nadzieję, że tak. Kolejna ciekawa sprawa dotyczy map trybu wieloosobowego. Wszystko wskazuje na to, iż będą one wzorowane na autentycznych polach bitew okresu I wojny światowej, a maksymalna liczba graczy na serwerze ponownie będzie wynosiła około 64 i tutaj nowości raczej nie będzie. Jeśli chodzi o różnorodność broni wszelkiego rodzaju, to wszystko wskazuje na to, iż będzie tego dosyć sporo. Szczególnie broni do walki wręcz, takich jak na przykład maczuga okopowa widoczna na grafice promującej grę, jak i w trailerze. Jak wspominali twórcy, tego typu walka będzie bardzo brutalna. Nie zabraknie oczywiście personalizacji broni, lecz szczegółów na ten moment niestety brak. Oczywiście na polu walki nie zabraknie słynnego już Levolution, a teren będzie można niemal całkowicie zniszczyć, co oczywiście jest informacją bardzo interesującą. Jednak z oczywistych powodów mapy nie będziemy w stanie zrównać całkowicie z ziemią, przez wzgląd na prawidłową i zbalansowaną rozgrywkę, co akurat jest dla mnie rzeczą zrozumiałą. Battlefield 1 będzie posiadał również tryb fabularny i w tym wypadku szykuje się kilka ciekawostek. Jak mówią panowie z DICE, w tym trybie będziemy śledzić losy kilku postaci, a jedną z nich jest widoczna na zwiastunie kobieta. Fabuła poprowadzi nas przez bardzo zróżnicowane zakątki świata, w tym Alpy, europejskie miasta, a nawet pustynię Arabii. Podobno kampania fabularna podzielona będzie na kilka epizodów, podczas których będziemy mieli okazję zasiadać za sterami różnorodnych pojazdów tamtego okresu. Podsumowując to, co wiemy, Battlefield 1 to gra bardzo odważna, będąca pewnego rodzaju powrotem serii do korzeni, zresztą to podkreślali już jakiś czas temu sami twórcy. Jednak musimy pamiętać, że okres I wojny światowej to okres niezwykle trudny do zaimplementowania na potrzeby świata gier. Części z Was pewnie zabraknie większości różnorodności, jeśli chodzi o celowniki czy gadżety, jednak ten tytuł ma okazję nadrobić pewne braki niezwykle soczystym klimatem i świeżością w branży gier komputerowych. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i korzystając z okazji chciałbym podziękować Wam za ponad 5000 subskrypcji i ogromną ilość bardzo fajnych komentarzy, które znaczą dla mnie naprawdę bardzo wiele. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.